Destroy them with lasers.
Już. No nie! Znowu deathmatch drużynowy.
Ale one są fajne.
Jak to? No na tej mapie jeszcze nie grałem.
Co?
Mówię, deathmatcha drużynowego jeszcze na tej mapie nie grałem.
A, no ja też. Ja usłyszałem, zrozumiałem cię, że nie grałeś w ogóle na tej mapie. Kurde, też nie wiem, jaki jest już czas naszego nagrywania, ale sądzę, że zaraz będziemy chyba kończyć. Musieli. No, no to takie.
No.
Why not, why not? Dawaj, dołączaj do mnie. Oj, zaczęło się. O, dopiero co zaczęli, więc jest nie jest źle.
No jestem z tobą od samego początku. Nice.
Wow, faktycznie. No.
Nice, nice, man.
Nice, nice.
Nice, man. Nice work. A nie, to jest ta mapa. Ja myślałem, że to jest... Fuck, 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 fuck. No ludzie. Ha, trzy serie po trzy pociski i nic. Dupa.
Już pierwszy leży u mych stóp.
To nie, to ja, bo ja miałem chyba tutaj pierwszą śmierć w ogóle. Pierwsza krew. I co, robimy sobie tu przejście?
Proszę?
Nie, z tej strony jest przejście, dobra.
Aha, o to ci chodzi. Nie, po co?
Ej, ale żeśmy się obstawili, o kurde.
Ja w tym domku siedzę i jest miło.
Tu jakieś w ogóle zajmujemy coś?
Nie, tutaj jest deathmatch drużynowy. Więc latamy bez celu i zabijamy tylko wrogów.
A, no faktycznie, no zapomniałem. Ej, dobra, my siedzimy tutaj sobie w tej chatce. Tak ładnie.
Kurde. Obrywam. Aj.
A ciebie tu nie ma. O, poszedłeś mi.
Myślałem... Co?
Poszedłeś mi stąd.
Tak, wyszedłem. Znaczy poleciałem tam na dół i mnie ściągnął koleś. Nie umiał mnie coś ściągnąć. Myślałem, że jeszcze się wyratuje, ale jednak nie.
O, jesteś.
Jestem.
Ej, ty, gdzie ty mi znowu zniknąłeś?
Jestem za tobą.
On tam siedzi ktoś?
Właśnie tam wchodził koleś, ale nie wiem, czy tam siedzi.
Dobra, to lecimy, czekaj to.
Lecimy, lecimy.
O.
Mam nadzieję, że to nie był on.
No chyba nie.
Nie ma tu nikogo.
No, też. Znaczy
O, czekaj, czekaj, tam leci. A nie, już zginął. Nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin. Spoko, przeładowuj sobie.
obrywam.
Czekaj.
Ale obrywałem, ale się wyratowałem. Kolesia załatwiłem.
O, shit, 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 ale wali tu.
Ops, przepraszam.
Dobra, zabiłem go.
Aj. Halo?
<laughs> Co za mistrz.
Dobra, przepraszam za małą niedyspozycję moją. Już jest.
Gdzie się szwędasz?
Nie, wujek zadzwonił. Skąd to?
Trzeba tego kampera ściągnąć, kurde, bo znowu mam... O. Jesteśmy najgorszą drużyną. <laughs> Hehe.
Oj tam, dwa kile tylko.
No co za...
Różnicy.
No kurde, no nie, no ja nie mogę.
Jeden.
Jakie to jest wredne.
Ale pierwszy raz mi się tak zwijał koleś. Stał długo, myślałem, że jeszcze żyje. I się trzymał tak długo.
Ja pierdzielę.
O, ty jesteś za mną. Ja się wystraszyłem. Tam jest, idzie, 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 idzie.
No jasne, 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 jasne. Manie, już.
Ach, oberwałem.
Tutaj. Pierdut. No skąd to jest?
Aj.
Kurde, no.
Dobra. Wbijam. Jest miejscowa nowego spawn.
Damn.
Idź, idź, osłaniam cię.
Idziesz?
No, teraz idę. Osłaniaj mnie. Tam z przodu. Dobra, jest dobrze.
Czekaj, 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 albo siedzi na górze. Dobra, zabiłem go.
Pięknie.
Ale uwaga, uważaj, bo przed tobą tam. No właśnie.
Właśnie widziałem.
Teraz spróbuj przetrwać przez 2 sekundy. Dobra, jest.
Tam bieg. Biegnę po niego.
Czekaj. Może być tutaj.
Masz go?
Fuck! Snajper!
A gdzie ten koleś się podział?
Kropnął mnie tam. On uciekł tam, no, naokoło. Ale uwaga, bo tam snajper siedzi.
Wiem.
Nie wchodź tam wysoko lepiej.
Staram się utrzymywać nisko.
On siedzi tam, kurde.
Załatwiłem kolesia. Gin, kurde. Jest, złotą gwiazdę Rexem.
Kurde, co się dzieje? Jak myślałem, że go z granatnika trafię, ale się nie udało.
Złota gwiazda Rexem. Dostałem złotą gwiazdę Rexem.
Czekaj teraz. Gdzie on jest tam? Tam nikogo nie ma. O, ciul. A się wystraszyłem teraz. Myślałem. O, czekaj, siedzi tam.
Gdzie siedzi?
A, fuck!
<gasps> Wow, ale...
Zginąłeś?
<laughs> Co? No, zginąłem. Utrzymaj się tam. A nie, ty zginąłeś też.
O, jest tu nasz, jest, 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 może się uda zrespić na nim.
No dobra. A idź. Daję się zrobić.
No, to nie ten, lol.
No to nie tak. Co ty robisz? Masz.
Spanikował.
Dziadzie.
O, czekaj, czekaj, leci. No i ja nie mogę. Przycelowany już wszystko i nie zabił. Jakiś w ogóle gościu z boku. Jest, dobra, mam go. Jest.
Sam siebie zabiłem. Jaki bezsens.
Jak siebie mogłeś zabić?
No nie wierzę. Dobra, mam 5.
No. Z defibrylatora mnie zabił. What the fuck?
No, bo może cię porazić prądem czy coś.
Ja go tam z noża już miałem, tylko że myślałem, że to jest nasz.
Dobra, załatwiłem gościa.
Co tu się dzieje?
Nie wiem, ale chciał mnie z noża.
Straciliśmy prowadzenie. Nie, mamy taki sam wynik jak ktoś inny.
Ale fajnie, przegrywaliśmy.
Uwaga.
Pięknie nam idzie.
Jest, pięknie. Dobre.
Świetnie.
Czekaj, przeładuję.
Spoko. A nie można powiedzieć. Kurde, ale dostałem z karabinu snajperskiego.
Już Jezu. To jesteś ty, martwy.
Utrzymaj się tam. Jest nas trzech w drużynie. I idzie tam do ciebie.
Wiem, widzę. Kurde!
Załatwiłem go.
Dobra, jest asysta.
Zemsta. Dobra. Chodź na tego gościa.
No.
Trolling in the deep.
No, ale jesteśmy pierwsi. Jesteśmy fajni. Czekaj, bo oni tam, właśnie tam. Dobra, bo teraz zaraz nas ten z kampy tam zabije.
Mamy trzech kolesi przewagi nad nimi.
Aha.
Jeszcze tylko 17 i będzie...
Teraz, żeby mnie teraz nie ściągnęli, bo na moje szczęście... Dobra, właśnie, bo oni w tym budynku chyba tam siedzą, albo już siedzieli.
Dobra, zobaczyłem gościa.
Tak. Nie ma tu nikogo?
Nie widziałem. U góry nie sprawdzałem.
Dobra. No to nie ma nikogo tu na pewno. Fuck, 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 fuck.
Skąd?
Ktoś mi od dupy strony tutaj truje. Ale nie widzę.
Może nasz. On taki jest dziwny.
Nie wiem. Ale ktoś mi tutaj do dupy chciał ołowiu. Śrutu znaczy się. Ołowiu. Ups, przylagowałem.
I...
O ciul.
Ajaj.
No źle nam nie idzie, muszę przyznać. Ups. Skąd to? A dobra.
Co to ja załatwiłem kolesia?
To byłeś ty, dobra.
Skoczył spadochronem. O, kolejny. Medyk.
Ty. Dobre, dobre.
No, niezłe, niezłe.
Not bad, not bad.
Not bad, bro.
Okay, dobra. Ammo trochę by się przydało.
Dawaj ammo. Tutaj, tutaj.
No dobra, czekaj.
Dobra, dobra, spoko jest.
Aż?
Tak.
Nie, czekaj, bo już myślałem, że ci ktoś tam od tyłu próbuje zadźgać.
Nie.
No to jest już ładna, taktyczna gra, muszę przyznać.
Ach, to nikogo nie ma.
Idziemy się okopać gdzieś indziej?
Czekaj, do następnego budynku biegniemy.
O, jest, czekaj, widzę. Kontakt.
Gdzie? Gdzie? A tam? Dobra.
Dobra, już nie, już uciekł. W budynku tam...
A koleś zwisa, widzisz to? Jak koleś zwisa? Za rękę?
Nie.
U góry, po prawej stronie, po skosie, tak.
O, czekaj, czekaj, widzę. Kontakt znowu. O, uciekł.
Ła, dostaję. Kurde, dostałem. Ale nieźle.
Ja już myślałem, że gościu tu przybiegł.
Utrzymaj się tam.
Trzymam się, trzymam.
No, dobra, spoko.
Jest, dobra, jesteś, okej.
Jestem. Jest świetnie, stary, mam 39.
Jest, dobra, zabiłem.
40? Pięknie.
Jest brązowa gwiazda dla Ann.
Dobra, do następnego budynku. Chodź.
Gdzie?
Biegusiem. Do następnego większego budynku.
Lecim, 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 lecim.
Czekaj, bo tam gdzieś też w tamtym budynku siedzą. Dobra, czekaj, to ja na pięterko sobie wejdę.
Kurde, ich tu widać nieźle.
O, ciul.
Jest sobie na pięterko. Ja lubię tak rozwalać budynki.
Tak. Jesteś tu? No dobra.
Kurde, nikogo nie widzę. No jestem na dole.
Ja ci tutaj rzucę ammo gdzieś.
Spoko.
Żebyś miał.
Żebym miała. Dobra. Spoko, mam to ammo. To nie ma okna? Nie, dobra.
O, ty gnoju.
Co?
Dobra, żyję.
Obrywasz? Kurde. Mocno obrywałeś.
Szkoda, że medyka tu gdzieś w okolicy nie mamy.
Skąd cię na dupę, to wezmę go tam, strzelę tą rakietą.
Co?
Dobra, wracamy się do poprzedniego punktu. 3, 4.
Dobra, to czekaj, to osłaniaj mnie tam jakoś, albo ja siebie. Ale mam rozmazany ekran teraz, dobra. No ach, mnie ustrzelił.
Ajajajaj. Kiepściutko, kiepściutko.
Nie osłoniłeś. <laughs>
Sorry.
Dobra, czekaj. Respię się na tobie.
Tam widzę kolesia. Run, Forrest, run!
Run, Forrest, run.
O. Drugi.
Gdzie ty?
Pięknie.
Co ty tam? Padłeś?
Wyskoczyłem. Jestem już. Załatwiłem dwóch kolesi.
Oż ty gnoju! Z Karla Gustawa. On siedzi tam w tym budynku z cegły naprzeciwko.
Dobrze.
Musiałbyś, o właśnie, tam jakoś go właśnie tak. O, wykurzyliśmy go, czekaj, to go trzeba tylko dorwać.
Ba, obrywam. Ajajaj.
Dobra, dostał. Dostał.
Dostałem?
Zginąłeś?
Dostałem ja.
To czekaj, chodź tu z powrotem może do budynku, co?
Ja dostałem.
A, dobra. No.
Dobra, już jestem.
Ej, wygrywamy. Jeszcze jeden punkt, stary, będzie 50.
Wiem. Jest, pięknie.
Jest! Mój ostatni!
Piona. High five.
<laughs> Tak jest.
Yeah. Tak, tym oto sposobem wygraliśmy dzisiejszą walkę. Piękne, piękne zakończenie sądzę, bo naprawdę godny
Tak. No, ładnie, ładnie.
wynik.
Fajnie to było. To było dobre.
No, naprawdę, bardzo mi się podobało.
No.
Miałem 13, Komer 7 i nasz Trolling in the Deep 18. No dobra, piękna gra, piękna gra, współpraca też piękna.
No.
Osłanianie siebie nawzajem.
Pierwszy raz wygrałem deathmatch drużynowy.
No widzisz? No, no widzisz?
Co?
Fajnie, fajnie.
No.
Naprawdę, dostałem 6000 punktów ponad.
Nice.
Dobra. No i myślę, że to by było tyle na dzisiaj.
No, myślę, że tak. No i to by było dobre zakończenie tego, no, tej sesji, że tak powiem, bo no.
Tak. I myślę, że przystaniemy na tych postaciach.
Tak. Dobrze się tym gra.
Tak, dokładnie.
No.
I wiecie, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, wyrażajcie swoje opinie na nasz temat, co robimy dobrze, co źle.
Tak jest. My, żebyśmy wiedzieli, co robimy dobrze, a co źle. Buja.
Buja.
No.
Dobra, dzięki wielkie. See ya.
Dobra. See ya.